Dlatego myślę, dobra, biorę kamerę i nagrywam. Dzień dobry, Irek. E, Dzisiaj mieliśmy się okazję wreszcie poznać. Ja Ciebie obserwuję, nie będę wymyślał, ale przynajmniej dwa lata, gdzie pierwszy raz Ciebie widziałem na, na wywiadzie chyba z Dawidem, gdzie opowiadałeś o swojej strategii inwestowania i moim zdaniem chyba jesteś najbardziej rozpoznawalną osobą, jeśli chodzi o strategię. Właśnie, jaką? Proszę powiedz.
Jest to strategia rent to rent. Strategia, która polega na tym, że nie musisz mieć dużo środków finansowych, aby zacząć inwestować w nieruchomości, czyli generalnie oparta ona jest na kontrakcie między inwestorem a landlordem, czyli właścicielem nieruchomości. W ten sposób podpisujemy umowę najczęściej na lat pięć, gwarantując właścicielowi stały miesięczny czynsz i najczęściej ta nieruchomość jest później wynajmowana poprzez wynajęcie poszczególnych pokoi dla profesjonalistów. Może być ta nieruchomość wynajmowana również studentom. My generalnie specjalizujemy się na wynajmowaniu tej nieruchomości dla profesjonalistów.
Dopytam, ale skąd się to wzięło? Kto był, może nie chodzi o konkretne osoby, tylko jak to było, że się zainspirowałeś taką strategią inwestycji?
Wiesz co, myślę, że odpowiedź tutaj będzie bardzo prosta. Z uwagi na to, że od dłuższego czasu zawsze byłem zainteresowany inwestowaniem na rynku nieruchomości, z uwagi na to, że nie jest to zbyt skomplikowane, jeżeli mówimy o tego typu formie inwestycji, biznesu, et cetera. I pomysł wziął się stąd, że szukałem takiej możliwości, gdzie mogę zacząć coś robić na rynku nieruchomości, a generalnie w tamtym czasie byłem w takim okresie, że nie dysponowałem zbyt dużym kapitałem. I wtedy zacząłem szukać, trafiłem na osoby, trafiłem na firmy szkoleniowe, trafiłem również na książki i stamtąd zacząłem po prostu czerpać wiedzę, zacząłem się uczyć, jak tą strategię można zaimplementować, jak można po prostu zrobić tak, aby na niej móc zarabiać. W moim przypadku był to taki pierwszy stopień, podstawowy stopień, podstawowy element wejścia na rynek nieruchomości, który dał mi pewnego rodzaju pierwszy cash flow, dużo wiedzy, bardzo dużo doświadczenia i na tym zacząłem po prostu budować dalej. Zacząłem iść krok po kroku, bazując na tym, czego się wtedy nauczyłem.
O, o, może kiedy zacząłeś tą strategię i w, w jakim miejscu teraz jesteś?
Ok, zaczęliśmy ją dokładnie cztery lata temu, ponieważ był to dwa tysiące osiemnasty rok. I jeżeli chodzi o obecny czas, czyli minęło generalnie cztery lata i na chwilę obecną Dużo działam przy projektach związanych z H M O, czyli wynajmowanie nieruchomości na pokoje. Natomiast nie robię tylko i wyłącznie rent to rent, również współpracuję z inwestorami, gdzie robimy takie projekty, jak przekształcamy chociażby trzy bed house w pięć, sześć bed licencjonowane H M O. Jest to oparte chociażby o zrobienie dosyć sporego remontu związanego z extension, loft conversion, plus nasz ostatni projekt, ponieważ cały czas poruszamy się na rynku nieruchomości, poruszamy się wśród osób, które wynajmują nieruchomości, wśród landlordów, jak i również ludzi, którzy szukają tych nieruchomości. Więc od ubiegłego roku takim naszym, można powiedzieć, po prostu dzieckiem, nowym projektem, to jest budowanie własnej agencji nieruchomości. Zaczęliśmy w Bristolu, jest to Bristol i Bath, ale w ostatnim czasie od paru miesięcy działamy również na rynku londyńskim z głównym akcentem związanym chociażby z zachodnim Londynem. To jest to, co obecnie robimy, czyli budujemy niezależną agencję opierającą swoje działania również o niezależnych partnerów, freelancerów, którzy chcą wejść na rynek nieruchomości, chcą pomagać klientom, czy to chociażby w sprzedaży nieruchomości, czy w wynajmowaniu tychże nieruchomości. A ponieważ, tak jak wcześniej wspomniałem, wzięło się to stąd, że zdobyliśmy dużo doświadczenia właśnie związanego z funkcjonowaniem tego rynku nieruchomości, z wynajmowaniem nieruchomości, stąd też to był taki kolejny etap, który spowodował, że ruszyliśmy w tym kierunku.
Że jakie masz plany na przyszłość?
Ok, dziękuję za pytanie. Otóż jeżeli chodzi o plany na przyszłość, od dłuższego czasu przygotowywuję się do projektów deweloperskich, do tematów związanych chociażby z commercial conversion. To są rzeczy, których też zacząłem się uczyć, które zacząłem podglądać i na chwilę obecną jesteśmy na takim etapie, gdzie po prostu podjęliśmy pewne działania, postawiliśmy pewien fundament i to jest taki nasz najbliższy cel, który chcielibyśmy po prostu realizować. Również szukamy osoby, które są zainwestowane inwestowaniem na rynku nieruchomości i zainteresowane właśnie tego typu projektami, które no, pozwalają na też i no, z jednej strony mówimy tutaj o projekcie już trochę komercyjnym, tak, o projekcie deweloperskim, więc są tym związane pewne ryzyka również, ale biorąc pod uwagę obecną sytuację, to co się dzieje na rynku, pewne uwarunkowania, zmiany stóp procentowych i pewne ryzyka, które też może przynieść ze sobą przyszłość, myślę, że te projekty, do których obecnie się przygotowaliśmy i chcemy realizować z inwestorami, dają pewną taką odskocznię i możliwość po prostu zarabiania i osiągania dobrych, przyzwoitych dochodów.
Kursy dalej rent to rent organizujesz, tak?
Tak, oczywiście cały czas uczymy, ponieważ cały czas pojawiają się osoby, w szczególności dzisiaj, gdzie Wiele osób, które przymierza się do kupna nieruchomości, nagle się zastanawia, co przyniesie rynek. Nagle zaczyna liczyć i obserwować, że stopy procentowe idą do góry. Są to ludzie, którzy też mają mniejsze bądź większe środki finansowe. I myślę, że tutaj w tym momencie dobrym rozwiązaniem jest właśnie ta strategia, którą ja ze swojej strony bardzo często też promuję, więc oczywiście tak, uczymy. Najbliższe szkolenie organizujemy pierwszego października w Londynie, więc jeżeli ktoś też jest zainteresowany, jak najbardziej możemy w tym temacie pomóc.
Oczywiście ja też linka pod, pod nagraniem dodam, dane kontaktowe do Ciebie również. Ja bardzo Ci dziękuję, życzę większych sukcesów i realizacji wszystkich Twoich planów, żeby się wszystko dobrze spinało.
Dziękuję bardzo i dziękuję za, za bardzo dobre pytania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.